Redakcję Telewizji Leszno odwiedziła grupa uczniów ze szkoły podstawowej nr 10. Na co dzień uczęszczają do klasy trzeciej A, a ich wychowawczynią jest Barbara Kowalczyk-Raczyńska, wraz z którą odwiedzili nasze studio. Grupa złożyła nam wizytę w ramach zajęć pod nazwą Poznajemy zawody. Wcześniej podglądali już pracę m.in. weterynarza czy nauczyciela języka migowego. W Telewizji Leszno rozmawialiśmy o pracy dziennikarza i operatora kamery. Powiedzieliśmy sobie o cechach dobrego dziennikarza, jego obowiązkach, a także specyfice pracy. Pokazaliśmy naszym gościom, jak wygląda dzień w naszej redakcji i jak pracujemy. Nasz operator kamery podpowiedział również, jak zrobić dobry kadr i na jakim sprzęcie pracujemy. Nasi goście mieli wiele pytań, na każde odpowiedzieliśmy. Tradycją jest już, że grupy, które nas odwiedzają, mają szansę stworzyć swój własny program. Tak było i tym razem.
Jesteśmy uczniami szkoły podstawowej nr 10.
Klasy trzeciej A.
Zapraszamy
na nasz program. Dzisiaj zrobimy wywiad o zwierzątkach. Jakie jest twoje ulubione zwierzątko?
Lew.
A jakie chcesz mieć?
Tygrysa.
A jakie jest twoje ulubione?
Pająk.
A czy masz jakieś?
Nie.
A czy chcesz mieć jakieś?
Chomika.
Dzień dobry, zapraszamy na wywiad z zawodnikami Unii Leszno. Jak się czujecie po wygranym meczu?
Bardzo dobrze.
Czy widzowie pozwolili wam wygrać?
Tak.
Ładny był doping?
Bardzo.
Rozmawiamy dzisiaj z Weroniką o świętach. Jaki jest twój wymarzony prezent? Telefon. Jaka jest twoja ulubiona potrawa? Barszcz. Jaka jest twoja ulubiona kolenda? Betlejem. Gdzie spędzasz święta? W domu. Dziękuję za rozmowę.
Zapytamy się dzisiaj Krzysia Baczyńskiego, czy Polska wygra z Japonią.
Wygrała, ale się nie dostanie do półfinału, bo jest na czwartym miejscu w grupie H.
Robimy wywiad z naszą wychowawczynią. Jakie chciałaby Pani dostać prezenty na święta?
Bardzo lubię dostawać biżuterię na święta, ale najważniejsze chyba jest, że jesteśmy wszyscy razem z rodziną.
Czy lubi Pani naszą klasę?
Uwielbiam. Jesteście najcudowniejszą klasą, jaką miałam.
Jaka jest Pani ulubiona potrawa na święta?
Bardzo lubię barszcz z uszkami. Zawsze na ten barszcz czekam.
Dziękujemy.
Dziękujemy za uwagę!